Jakie słodkie sanie! Hej słodziaki! Wesołych świąt! Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w świąteczne obby, świąteczny challenge, w którym ja i Kitek będziemy Rudolfem oraz saniami z Mikołajem. Kto z nas będzie miał cięższe zajęcie? Przekonajmy się. Jeśli chcecie, żeby święta trwały cały rok, zostawcie kciuka do góry.
A my zaczynamy od... Co my tutaj mamy takiego?
Sanie z Hello Kitty! Sanie z bałwanem to nuda, sanie Grinch, sanie kaczuszkę! Zawsze zbieram z takich wyjazdów różne kaczuszki. To też jest chyba jakaś kaczka. I to jest jakiś chyba diabełek oraz ciastek. Ciastek też jest fajny. No ale Hello Kitty.
Halo, halo. Dobra, Muffinka, słuchaj. Tak, musimy zakręcić kołem fortuny, to jest standardzik w każdej grze.
Tak, tak, oczywiście. Ja bym chciała Hello Kitty sanie, ale tu ich nie ma.
Chyba sobie żarty ze mnie robicie. U, 3 darmowe odrodzenia! Dobrze, przyda się grając z tobą, to na pewno.
C4. 1C4. Powiedz mi, Kitek, co to jest? 1xC4.
No to znaczy, że możesz pewnie prawdopodobnie zrobić w graczu kabum. Dobra, Muffinka, bo to jest bardzo ważne, tak?
Ja będę Mikołajem!
Nie, cofnij, wyłaź stamtąd. Gratulacje, startujesz z randomem. Gramy papier, kamień, nożyce, kto jest reniferem.
Dobrze.
Przegrany zostaje reniferem.
Dobra.
Dobra, na 3-4 do kamery, żeby nie było.
I krzyczymy, co braliśmy, tak?
Tak, tak, znaczy pokazujemy i wtedy mówimy. 3, 4.
3, 4!
Co masz?
Nożyczki.
A ja mam kamień. I nawet nie oszukałem, nawet nie oszukałem.
Nie wierzę ci.
Chciałem oszukać, ale nie musiałem. Dobra, zostajesz reniferem, jestem Mikołajem. Zapraszam, zapraszam.
Ale będę chociaż miała czerwony nosek.
Ej, co jest, co jest? Wrzuciło mnie, wyjdź, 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 wyjdź!
Czemu?
A nie, dobra, jest okej. Co się stało?
Jest okej.
Ja muszę rzucać prezentami! Dobra, panie reniferze, czy może mnie pan ciągnąć?
Ale ja jestem niepodłączona.
Czemu jesteś niepodłączona?
Bo może wyszłam w ostatniej chwili, ale co?
Nie, no jesteś podłączona. <laughs>
A, teraz jestem. O matko, wygląda jakbym przez ogon.
O matko, jak fajnie! Jak super muffinka renifer ci.
Kółka! Robimy kółka! Twoim zadaniem, Santa zadaniem jest, żeby otworzyć to. Tam masz napisane.
Ten gościu chyba, do niego trzeba podejść. A, muszę mu dać prezent! Dobra, jako renifer twoim zadaniem jest pomóc Mikołajowi dostarczyć prezenty. Szybciej! Nie będziemy tu czekać!
Tak, nie przeginaj.
Wszystkie dzieci czekają na prezenty!
Czekaj, ty łowisz te prezenty? Nie, nie złowiłeś tego, co leżało.
Bum! Co jest? Poczekaj!
Ła!
Ona potrzebuje jest! Dobra, jedziemy dalej.
Ła, ła, ła! Weź delikatniej w nie rzucaj.
Czy ty położyłaś C4? Stop, zatrzymaj się.
Czemu?
Bo tam C4 leży, poczekaj.
Nie, nie położyłam C4.
Okej, dobra, bo jestem ciekawy, czy oni czasem nie zrobią kabum teraz, wiesz, jak będą... Stój, poczekaj, zobaczymy to. O, walnęli nie od tej strony, no mamy pecha. A weź połóż C4, weź połóż C4 tutaj gdzieś.
Ale no to poczekaj na jakiegoś wroga.
Na nich. No jedź, jadą przecież, no!
Niech będą bliżej, to wtedy pogadamy.
Trzeba ich bić!
Aha, czyli nie chcesz pomocy, rozumiem. Mikołaj jest samowystarczalny.
No nie, no przecież jest tylko jeden prawdziwy święty Mikołaj, Ania.
A Mikołajka?
Mikołajka to Mikołajka, ty jesteś reniferem. No weź wrzucaj w nich. Odpal to C4. No C4 masz po prawej stronie.
O, patrz, jak dzieci proszą ładnie. One bardzo ładnie proszą.
Czekaj, czekaj, no nie dostałem prezentu, poczekaj!
No weź się pośpiesz!
No, myślisz, że tak łatwo jest być Mikołajem? Co to jest? Nie mogę. Jest, dostała. Nie, i to są moi widzowie.
Wjechaliśmy w moje C4.
Przeżyj. Aha, czemu jestem reniferem?
<laughs> Dawaj, Rudolfie, dawaj!
Co jest? To są jakieś żarty.
Dawaj, dawaj.
Ja, to jest oszustwo jakieś. Ja muszę też kupić. Dobra, czekajcie.
Uhu! Dawaj, dajesz dalej.
Cofamy, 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 cofamy. Nie ma! Jest tylko jeden prawdziwy święty Mikołaj.
Idź. I to na pewno nie my. Idź dalej.
Czy to jest Milusia Klaudusia?
Wygląda jak Milusia Klaudusia.
Okej, dobra, jedziemy dalej. To jest winda. Zapraszamy do windy.
Ale Milusia dostała prezent. Lecimy dalej.
Czyli była grzeczna.
Lecimy se tu dalej. Wielkie festiwale.
Ania, możesz przestać?
Ja?
Tak.
Ale co ja robię?
Z tymi festiwalami, to jest tak irytujące.
Ty jesteś irytujący. Ale co? Przecież mieliśmy poczekać na windę.
No, cały czas to mówisz, to jest denerwujące.
Miałeś poczekać na windę!
No przecież jedziemy, Muffinka. Dobrze, że ja jestem reniferem.
A, to u mnie nie ma jej.
No, wiecie, widzicie, właśnie tak to wygląda. Prawdziwy święty Mikołaj to tylko pionek. Tak naprawdę renifery odpowiadają za wszystko. Dobrze, jedziemy tutaj. Proszę
Czy ja cię potrąciłam moim prezentem?
Dobra, mam pytanie. Czy ty widzisz u góry węgorza i werkaferkę?
Tak, bo to moi znajomi, to pewnie dlatego.
Okej, czyli znajomych tu daję. Czy ty możesz dać temu bikonowi to?
No nie mogę strzelić do węgorza!
Zaraz...
O, masz węgorz, ciesz się.
Węgorz, węgorz, nie wiem za co ty dostałeś prezent, byłeś na pewno niegrzeczny.
Nowe buty do gry w piłki nożnej. A Werka dostanie zapas ogórków kiszonych. Dawaj, Werka.
Możesz trafić ją tym prezentem. W głowę ją!
Uuu, zapas ogórków, jej!
Bądź ostrożny, aby się nie poślizgnąć, ble, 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 ble.
Bla, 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 i się zaraz poślizgniesz.
Ble, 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 ble. I jedziemy, pum, pum.
Ej, ja bym chciała tego misia, co ze mną leży. I laskę cukrową, dobra, jednak wolę laskę cukrową. Zmieniłam zdanie.
Czy możesz... A, matko, bo ty się ślizgasz.
No wiem.
No to super, że mówisz. Szybko! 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 Widzisz? Dobrze, że jednak renifery są najważniejsze.
No super, super. Widzicie, widzowie, super, że renifer. Au! Zgniotło mnie. A ja chciałam...
Ała!
Rzuciłam temu wizardowi.
Super, że mnie uderzyłaś. Jesteś super. Ej, dobra, szybko, szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Niestety. Żartowałem! Wróć tu!
Brawo, naprawdę brawo.
Trzymam cię! Opa! Opa, Gangnam Style!
O Boże, widzowie, to jest jakaś porażka.
Opa, op, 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 opa, Gangnam Style! Co? Jestem najlepszym reniferem ever! Ej, co jest? Nie działasz. Nie chcesz jechać? Jechać?
To weź do tyłu. O, i do przodu.
O, super. Nie da się z tobą, po prostu się nie da. Co ty, silnik jakiś odpaliłaś, że cię tak trzęsie?
A, jakie schody zrobiłam!
Gdzie są przeciwnicy? My musimy tutaj... Troll sabotaż.
Zasabotowałeś wszystkich przeciwników.
Niska grawitacja. Nie chcę tego. Dobra, już jedziemy, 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 Muffinka. Jest, udało się!
Wow!
Wow, czemu cię tak ślizga?
Ach, ta prędkość, te wybuchy. Chyba wpadłam.
Zaraz mnie coś strzeli.
Mhm.
Zaraz mnie coś strzeli.
Nie jesteś dobrym reniferem, byłam lepszym.
To masz, to zamiana! Czemu jestem reniferem znowu?
Wielka zamiana, no.
Czemu jestem znowu reniferem?
Kitek, ty bardzo masz presję na tego renifera. Może ci czerwony nos dorobię na święta.
Czemu jestem reniferem? Sama, sama dostaniesz czerwony nos, nubku.
Napiszcie w komentarzu, co chcecie, albo co dostaliście już na święta.
Jeśli jest po świętach, a jeśli jeszcze macie przed ten odcinek, no to dawajcie, co chcecie dostać na święta. Zobaczymy, ile osób się spełni.
Zawsze możecie na święta wielkanocne. O, stop, stop!
Kitek!
Daj mi prezent!
Nie, dla ciebie nie dajemy, ty nie byłeś grzeczny.
Jest, dostałem prezent, dostałem prezent. Czy tam jest Aga? Aga czeka na prezent!
To nie jest Aga.
Jak nie jest Aga? Aga tam jest.
A tam! Czekaj, najpierw ten.
Proszę otworzyć.
Aga, co chcesz na święta? Co jej damy?
Czemu to się nie otwiera? A, musisz do niej trafić.
Łukasz, co jej damy?
Daj jej kupę.
Okej, dostała kupę. Ucieszyła się.
Aga o, Aga chciała nowy kibel, ja wam mówię, 100%. Pa, pa, para, pa, para, pa, pa, szybciej.
Ten chłopak nie dostał! O, już dostał. Leć, leć, bo nas zgniecie, szybko!
Czekaj, bo tu leci na pewno. Teraz mam biec?
No ja nie widzę, że... No okej.
Nie widzisz tego wielkiego topora, który chciał nam właśnie walnąć w...
No widzę!
Będziemy biec za chwilę. Najsik.
Ale jestem dobrym Mikołajem. Ja bym mogła być Mikołajem. Lubię robić prezenty.
Super, że ja muszę być tym A!
Brawo.
A! Pomocy! Kto się tego spodziewał? Nie ja.
Super.
Zamiana!
O, patrz, kto prosi o prezent.
Kto prosi o prezent?
Ty.
Znowu ja?
Czemu ty masz? Kogo ty masz z tyłu?
Nie jestem ja. To nie jest Yoshi?
Ja mam Yoshiego w znajomych?
Nie, ale to chyba też to są inne osoby, wiesz?
Nie, chyba tylko moi znajomi.
Tak, całkowicie inne osoby. Ja nie kojarzę tych ludzi. Dobra.
No nic. Oj.
Ania, cofnij się, cofnij się. Cofnij się, bo zaraz kula będzie dotyczyć. Nie zdążysz! Co ty robisz przecież?
Ło kurcze! Ło kurcze! Łukasz, szybko chodź!
Chyba ty.
O, zdążyliśmy, ale sobie mega.
Trafiłem ją prezentem i się odbiła.
Jasne, jasne.
No poważnie, poważnie. Wydaje mi się, że to było to.
Dotknąłeś. Okej, dobra, poczekamy na kulę.
Mhm.
Czekamy.
I lecimy! No kurczę.
No pokaż, nie, no super jest ogólnie.
Ale Kitek, ty nie umiesz po prostu, za dużo ważysz.
Musimy w to, wjedź tu do lewej, no. I jedź, ciągnij mnie, no!
Ej, to nie jest takie łatwe.
No nie wiem, wejdziesz tam?
No właśnie nie, mam problem.
Dobra, zbiłem tą kulę, jedź, ja ją postaram się zniszczyć. Jedź, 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 szybko. Ta dziewczyna potrzebuje prezent, szybko.
Daj prezent, daj prezent, daj prezent! Dobra.
No jedź, a nie denerwuj mnie, jedź!
Uuu, udało się.
Ja jestem profesjonal Mikołaj.
Uuu, będzie ślisko, trzymaj się! Dawaj dziecko, prezent!
No to zatrzymajmy się.
Jaki ty jesteś Mikołaj, nawet nie umiesz patrzeć.
Ale dobrze, zatrzymasz się?
No możesz mu dać ten prezent?
A możesz przestać mnie ciągnąć?
Próbuję.
Nie dałem mu, nie dam mu.
No dawaj.
Nie sięgam, rozumiesz, że nie sięgam?
No przecież się staram. Kitek, do góry bardziej! O, super, lecimy dalej. Tu masz kolejnego, zwalniam. Dobra, tam kolejny.
O, Mati tam jest. Mati!
Co on chce na święta?
Mati nie chce prezentu.
Wolne chce na święta.
Mati chce prezent.
Tak, tu mamy... Ojejciu, laski Ja chcę do tej krainy, dawaj ostatni prezent Spidermanowi.
Zatrzymasz się?
Wow.
Jak ja mam tam trafić? O, ty chyba sobie żartujesz ze mnie. Jak spadniemy, zaraz nie dorzucę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj! No musisz mu dać! No, Spiderman nie dostał!
Możemy się cofnąć do niego.
A nie wiem.
Jesteś beznadziejnym reniferem. W skali od 1 do 10 jesteś...
Ty jesteś beznadziejnym reniferem.
O, podejść...
Dawaj, dawaj, laska cukrowa, weź nas podsadź. A nie dasz rady stąd? Au! Dostałam od laski cukrowej.
Nie, dostałeś od mojego prezentu.
Wysil się o prezent. Przykleił się do laski.
No nie, no nie sięgniemy. Dobra, jedźmy dalej po prostu, jedźmy dalej, olejmy to. Ta osoba była niegrzeczna, widzowie, jak coś.
Tak, też mi się wydaje, że Spiderman był niegrzeczny.
Czy możesz mnie obrócić, tak nie ciągnąć, bo mnie zaraz coś...
Konkurencja.
No, chodź, chcę 4 trzeba kupić.
Wywróciłam konkurencję.
Czekaj, poczekaj, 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 stój, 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 stój. To są złe Mikołaje, trzeba je bić prezentami ich. Czekaj, da się tego renifera uderzymy. Czekaj, czekaj, Ania, no poczekaj, zostawimy tu C4.
Ominąłeś dziecko!
To jedź, jedź dalej, jedź dalej, bo C4 leży!
Dziecko ominąłeś. Kiedy ty to 4-4 położyłeś?
Nie wytrzymam psychicznie z tobą, jesteś nubkiem, takim nubkiem totalnym jesteś. I musisz siąść w końcu do Robloxa i ogarnąć tego Robloxa. Przecież ty sam nas sabotujesz.
Ja chociaż daję dzieciom prezenty.
Patrz teraz, ja też im dam prezent i uciekam. Czy możemy jechać?
Czekaj, bo... Co ty zrobiłeś?
To było podwójne wysadzenie, rozumiesz?
Ja cię chyba palnę.
To było warte!
Czekaj, no muszę dać jej prezent.
Nie, ja ci pokażę, jak ty jeździsz. Ja ci pokażę teraz, jak ty jeździsz. Na, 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 jestem renifer muffinka. La, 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 la. Czy dzieci chcą prezenty? Niestety ja się nie zatrzymuję. Jestem szybkim reniferem. Jestem tak szybkim reniferem, że nie mogę się zatrzymać. Oj, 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 o matko. Co tu się dzieje? No i co teraz? Te dzieci nie dostały prezentów właśnie przez to, że...
Masz za karę.
Zrobiłaś... Co ty zrobiłaś?
Walnęłam cię.
Zrób tak jeszcze raz. Szybko C4 trzeba kupić. Idą.
Kazałeś zrobić jeszcze raz.
O nie mnie!
No kazałeś tak zrobić!
Zaraz spadnę! Czekaj!
I tak to się nie otworzy. Bo nie daliśmy dzieciom prezentów!
I muszę wydać Robuxy po raz kolejny.
Nie wkurzaj mnie.
Możesz dać im w końcu prezenty.
No od nowa mi się wszystko bierze, więc poczekaj chwilę.
Jezu, to ja nie wytrzymam po prostu. Wyżej! Jeżeli tak się naprawdę pracuje Święty Mikołaj, to mówię wam z góry. Nie ma szans,
Nie dostaniecie prezentu.
że dostaniecie w tym roku prezenty. No przecież ja się nie ruszam nawet. Czemu ty Andrzejowi nie chcesz dać prezentu? Dziękuję!
Boż był niegrzeczny.
Jak był niegrzeczny.
Stój!
Ej, stop, trzeba kupić więcej C4.
No przecież położyłam ci ten prezent, masz pod tym. Już, idź, idź, Kitek, nie wkurzaj mnie. Z drugiej strony też są dzieci. Kitek, z drugiej strony są dzieci!
Ale czemu ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No właśnie z sań wypadłam.
Wyrzuciło cię z sań.
Super. O, świetnie.
Ja mam dość tej gry. To jest ostatni raz, kiedy kupuję za Robuxy przeżycie, Ania. Znaczy, co prawda to ja w tym momencie chyba nas wywaliłem, więc... Ale to nie padaj po prostu.
Porażka, po prostu porażka z tobą, Łukasz. I co, mam od nowa wszystkim dzieciom dawać?
Tak, dokładnie. Wszystkie dzieci muszą dostać po kolejnym prezencie.
Od nowa.
Co to jest rakieta?
Nie zasłużyły na kolejny.
<laughs>
Kitek, co ty masz w ręce?
<laughs> Jedziemy tutaj.
Poczekaj no! Teraz zostań.
Co jest? One padły czy nie? Nie padły! Co to jest za głupia rakieta?
Nie dosięgam do tych dziewczyn. Jeszcze do przodu, do przodu, do przodu.
<laughs>
Ej, nie dosięgam.
No po prostu wyżej celuj, a nie.
No celuję wyżej.
Wyżej, jeszcze wyżej i w lewo po prostu.
Uuu, stój, stój, nie mam cela.
Tak więc widzowie, to będzie długi dzień. Więc kupmy sobie C4.
Czekaj, dobrze nam idzie. Uuu, lecimy!
A, jeszcze bycie reniferem nigdy nie było takie ciężkie. Jest! My to mamy! Jedziemy tutaj! Mamy to!
Dziecko, stój!
Gdzie jest dziecko?
Ej, patrz, a tam jednego u mnie nie kliknęliśmy i się wszystko otworzyło. Ciekawe.
No bo prawdopodobnie coś zepsuliśmy, ale ważne, że działa.
Okej.
No myślę, że powinniśmy tędy zjechać. Co ty na to?
Poczekaj.
Oszukujemy?
Wow!
Ja bym oszukał. Chodź. Oszukujemy czy nie?
Czekaj, tu jest dziecko. Tam było dziecko.
Przecież będziemy zaraz do niego jechać.
Stój! Stój! Mam ciebie dosyć. Stój! A to? To obok mnie? On jest tyłem do mnie, ale okej, dostało. Proszę, nie wiem, czy to ty.
Ja mu idę dać prezent.
Możesz? To dobrze. To możesz mi pomóc. Kitek, poczekaj. Mam ciebie dosyć. Dobrze, że zawsze sama kupuję te prezenty. To
Ta, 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 ta.
Mam dosyć, widzowie! Nie! Ja sama kupuję prezenty co roku! I to się nigdy nie zmieni! Jesteś beznadziejny!
Plan był dobry.
Buziaki, pa!